Neoklasycystyczna kamienica z końca XIX wieku. Zachowany wystrój klatek schodowych z formą i kształtem biegów schodów, balustrad i poręczy. Zachowane w większości oryginalne drzwi wejściowe do mieszkań oraz drzwi w mieszkaniach, częściowo z oryginalnymi mosiężnymi klamkami. Kamienica w stylu eklektycznym z 1900 roku. Zachowane pojedyncze egzemplarze drzwi do mieszkań w oficynie, drewniane, dwuskrzydłowe, ramowo-płycinowe z fragmentami dawnej ślusarki. Kamienica narożna z 1900 roku odbudowana w 1955 roku. Kamienica z początku XX wieku odbudowana w 1955 roku. Fasada dwuosiowa. Stanowi wewnętrznie całość z poprzednią kamienicą. Kamienica w stylu barokowym z początku XIX wieku, odbudowana w 1955 roku. Stanowi wewnętrznie całość z następnym budynkiem. Kamienica narożna z początku XIX wieku odbudowana w 1955 roku z fasadą w stylu barokowym. Neorenesansowy budynek dawnego Najwyższego Sądu Krajowego z lat 1879-1882. Zachowały się sklepienia w klatkach schodowych i korytarzach oraz dawne schody.